Cześć, cześć, z tej strony Karolina Cichoń. Pomagam kobietom w odbudowaniu swojego życia na nowo po trudnych czy toksycznych relacjach, tak aby mogły stanąć w sile, w większej wolności i co najważniejsze, aby zdobyć pewność siebie w życiu. I dzisiaj właśnie tak trochę o tej pewności siebie i o tym, jak działają relacje. I może tak tutaj wezmę relacje ogólne, nawet wśród przyjaciółek, czy siostra, brat, czy mama, dziecko nawet. My nie zdajemy sobie sprawy, jak braki w drugim człowieku, czy w nas samych, powodują, że my projektujemy nasze braki na drugą osobę. I najśmieszniejsze jest to, że zazwyczaj w większości przypadków osoba, która cię podziwia w jakiś sposób, osoba, która cię lubi, osoba, która też by chciała być w jakimś stopniu taka jak ty i obojętnie co ty masz, a czego nie masz. Bo ta osoba sobie ubzdurała, że ma jakiś brak w sobie, że to, co ty masz, jest lepsze niż to, co ona ma. I tak zaczyna się choroba. Choroba w relacjach, bo to jest chore, moi kochani, że kiedy my nie widzimy siebie jako wartości w świecie, to my projektujemy na drugą osobę wszystkie bolączki i możemy naprawdę używać różnych rzeczy do tego. I tak samo w szkołach. Od dziecka. Na przykład jeśli dziecko ci zazdrości, albo jeśli, no bo to też zazdrość, nie? O to, co ty masz. Obojętnie, czy to jest talent, czy to są pieniądze, czy to jest to, czy tamto. Jeśli dziecko nie potrafi zapanować nad zazdrością, czy rodzic, to naprawdę dzieją się katastroficzne, opłakane rzeczy często. I nawet dochodzi do zabójstw. Poprzez to, że człowiek sobie coś tam ubzdurał w głowie, że jest gorszy. I to jest taka łuda, że my wierzymy, że ktoś jest lepszy od nas. I dlatego wcześniej już przyszłam z takim filmem odnośnie tego, abyś spojrzała na siebie tak, jakby Bóg spojrzał na ciebie. Tymi samymi oczami. Dlaczego? Bo Bóg widzi w każdym człowieku taką samą wartość. I tu nie ma, i możesz się różnić, i każdy ma inne talenty, każdy będzie kimś innym, każdy będzie wybierał innych partnerów, każdy wygląda inaczej. No i? No i co z tego? Jeśli ty poznasz swoją wartość od środka i też będziesz potrafiła spojrzeć swoimi oczami, tak jakby Bóg na ciebie patrzył i nie będziesz widzieć braków, no bo po co ci te braki? Po co ci te braki? Jeśli sądzisz, że masz jakieś braki, to przyjrzyj się faktycznie, czy to są braki, czy to po prostu jest unikatowość, czy inność, czy po prostu taka jesteś, no i jeśli możesz coś zmienić, zmień. Jeśli nie, odpuść. I to się wydaje prostsze, jak się mówi, niż w rzeczywistości. Bo kiedy ty coraz bardziej nabierasz takiej pewności siebie, ale nie takiej, o, jestem lepsza od innych, ha, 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 ha. Nie, po prostu ty znasz swoją wartość i ty wiesz, na co zasługujesz. Koniec. I każdy człowiek, moim zdaniem, każdy człowiek zasługuje na szczęście, na miłość, na pieniądze, na rozwój, na piękne relacje i na życie w <laughs> Pomieszał mi się język. Życie w obfitości. I dlatego przychodzę taka, jaka jestem. Z moimi wadami i z moimi zaletami, ale ja taka jestem po prostu. I czasem mówię za szybko, czasem mi się język zaplącze, czasem zapomnę słowa po polsku albo po holendersku, jak mówię, zapomnę też. O, czekaj, jak to było? A czekaj. Jak mówisz w dwóch językach, to często tak się zdarza, że po prostu później zaczynasz myśleć w tym języku. I to nie szkodzi, wiecie co? Mam to gdzieś. I dlatego chcę wam pokazać, że można. Chcę wam pokazać, że jesteście okej, takie jak jesteście. I nie zmieniajcie się dla nikogo. I nie uniżajcie się przede wszystkim dla nikogo. Jeśli ktokolwiek, czy facet to jest, czy matka, czy... No jeszcze takiego przypadku chyba nie spotkałam, ale to może możliwe. Dobra, przemińmy, ominimy to. <laughs> Czy partner, czy właśnie te przyjaciółki, cokolwiek ktoś ci będzie mówił, że w ogóle, a co ty w ogóle robisz, a co, kim ty jesteś, a to, a tamto, to ten człowiek chce cię zmniejszyć, żebyś ty się tak nisko czuła, że ty go polubisz.
Tylko ludzie nie zdają sobie sprawy, że to powoduje chore uzależnienia w relacjach i chore takie reakcje w relacjach. Bo jeśli ty znasz swoją wartość, to ty potrafisz większość ludzi lubić, jeśli nie będą udawać. Jeśli ty znasz swoją wartość, jeśli jesteś pewną siebie osobą, to tobie nie będzie przeszkadzać, że ktoś czegoś nie ma. Że nie ma, nie wiem, nogi na przykład. Tak już pojechałam grubo. Ale tobie to nie będzie przeszkadzać. Bo ty wiesz, że ta wartość nie zależy od tego, czy ktoś ma nogę, czy ktoś ma rękę, czy ktoś ma milion na koncie, czy tego nie ma. Twoja wartość jest tu, w sercu i w głowie. To, co sama sobie będziesz powtarzać, takim też się stanie. Dlatego zacznijcie od siebie, zacznijcie od wglądu do siebie i zacznijcie od tego patrzeć też w waszą rzeczywistość. Czy nie wiem, czy nie obgadujecie w ogóle bez sensu ludzi, czy nie poniżacie ich, bo to też dostaniecie z powrotem. I nawet jeśli wy będziecie pewne siebie i wy nie będziecie tego robić, to też możecie tak dostać, ale wtedy będziecie już wiedzieć, no ja to wam powiedziałam, ale chodzi też o takie głębsze zrozumienie w sobie, bo powiedzenie to jest jedno, ale aby samemu zrozumieć niektóre rzeczy w życiu, potrzeba czasu, naprawdę. I potrzeba takiego czasem przejechania się wielokrotnie w różnych relacjach, aby zgłębić to, ale jeśli się chce, jeśli nie chce się zganiać winy na kogoś, tylko ty wiesz, że na przykład ta osoba ma jakiś brak i dlatego się tak zachowuje. I to nie jest w większości nie jest o tobie. Chyba że naprawdę coś chorego robisz, ja nie wiem. Ja nie wiem. Mam nadzieję, że nie. <laughs> Mam nadzieję, że nie. Ale jeśli to, co robisz, powoduje to, że czujesz się dobrze, że patrzysz w lustro i tak jak już powiedziałam kiedyś w jakimś filmie, że postaraj się nie robić z siebie kogoś innego, ale postaraj się być osobą taką, jaką Bóg by chciał widzieć. I patrz na siebie w lustro i pytaj siebie, czy Bóg by był zadowolony z tego, kim jestem, kim się staję. I jeśli odpowiedź jest tak, to jest okej.
I nie wiem, czy wierzysz, czy nie wierzysz, ale chodzi o to takie powiedzmy uniwersalną miłość, którą Bóg ma do człowieka, czyli możesz nawet nie wierzyć w Boga, ale jeśli ta uniwersalna miłość patrzy poprzez twoje oczy i pyta się ciebie, czy, a każdy w środku wie, każdy czuje. Każdy człowiek czuje, czy robi dobrze, czy robi źle. Jeśli ty możesz patrzeć w lustro, jeśli ty jesteś dumna z siebie, jeśli ty pomagasz jeszcze ludziom wokół poprzez to, kim się stajesz, to co może być piękniejszego? I jeśli ktoś w jakikolwiek sposób cię będzie oceniał za to, co robisz, za to, kim się stajesz, to ty nie będziesz wątpić w siebie. Ty będziesz widzieć ponad to. Ty będziesz wiedziała, że ten człowiek prawdopodobnie widzi w tobie to, czego nie chce w sobie zobaczyć. I myśli, że ty jesteś lepsza, bo ty robisz w taki, a nie inny sposób. I myśli, że na ciebie nie zasługuje. I wychodzi z tej chorej strony swojej i albo projektuje na ciebie, albo bardzo się stara o ciebie i to naprawdę po prostu aż wychodzi ci bokiem, że się tak wyrażę, bo zabiera ci całą przestrzeń, bo chce po prostu być na każde twoje zawołanie. To też nie jest dobre. Dlatego, moje kochane, zajrzyjcie w głąb siebie, spójrzcie tak trzeźwo na siebie, spójrzcie w lustro i się zapytajcie, czy sama tak robię? A jeśli nie, to że jeśli ktoś robi, to nie jest to o tobie. To po prostu są <laughs> takie schematy, w których nauczyliśmy się żyć i często nie wiemy, jak wyjść. Dopóki dopóty nie postawisz na siebie, dopóki dopóty nie będziesz dbać o siebie, bo dbając o siebie i dbając o swoją przestrzeń, dbając o swoje ciało, psychikę, głowę, o rozwój i o święty spokój. Bo to jest najważniejsze w życiu. Święty spokój. <laughs> Święty spokój w relacjach. I mnie to też zajęło trochę czasu, aby zrozumieć pewne kwestie, aby siebie samą zmienić. I tego było mnóstwo.
I szczerze powiedziawszy, to jaka się teraz pokazuje, ja nie lubiłam tego, bo myślałam, że to jest nie okej, bo myślałam, że muszę inaczej, bo myślałam też, że muszę, nie wiem, zrobić z siebie plastik, że się tak wyrażę, tak wiecie, o co chodzi, nie? <laughs> I to też wychodziło z braku. To wychodziło z braku tego, że ja nie widziałam siebie tak, jak Bóg na mnie patrzył. I kiedy po prostu zaczęłam coraz bardziej patrzeć na siebie tak, jakby Bóg na mnie patrzył i nie osądzać się za to, kim jestem, za to, jaka się urodziłam, za to, jaką mam osobowość, za to, jakie mam talenta, albo jakich nie mam. Bo też nie jestem wszystkim genialna. W wielu <laughs> rzeczach, ale nie we wszystkim. Nie we wszystkim. I to jest okej, bo my siebie w świecie potrzebujemy. W tym sensie potrzebujemy, że każdy ma swoją rolę w świecie i każdy coś robi. Czy to nawet jest pani, która bułki sprzedaje w sklepie, ona też ma jakąś rolę do spełnienia. I to naprawdę odwala dobrą pracę. Bo ty możesz iść i kupić te bułki i możesz zjeść. Gdyby nie ci ludzie, którzy by nie pracowali w sklepach, to byś chodził głodny prawdopodobnie. No chyba, że mieszkasz na wsi i masz swoje rzeczy, robisz. To już inna kwestia. <laughs> Także pomyślmy zdrowo tak o nas samych i o innych i nie czepiajmy się bez sensu w ogóle tego, kto jaki jest. Nie oceniajmy tego. Jedyną osobą, która może ocenić kogokolwiek, jest Bóg. I ty sam. Siebie. Nie innych. Siebie. Jeśli ta ocena wychodzi pozytywnie, <laughs> to gratuluję. <laughs> Jeśli nie, to cię zapraszam do siebie. Na kursy, na treningi, na online sesje. Aczkolwiek za godzinę sporo biorę. <laughs> Także lepiej bardziej się opłaca te kursy. I jest jedna książka, druga też jest w trakcie. O, będzie sztos. Mówię wam, po prostu uff. Padł mi komputer. O, powiem wam normalnie tą historię. Padł mi komputer. Później padł mi telefon. Później coś tam się popsuło. I wszystkie dane miałam, tak jak już chyba na początku kiedyś tam w jakimś filmie powiedziałam, że wszystko straciłam. No ale na szczęście Karolina jest taka bardziej staromodna. <laughs> I zazwyczaj wszystko najpierw zapisuję w zeszytach. <laughs> I na szczęście znalazłam w zeszytach wszystko i mogłam to od nowa zrobić. No i teraz właśnie znalazłam te notatki, zeszyty, w których pisałam swoją drugą książkę. I znowu do pracy, do pracy. <laughs> Tak to będę całe życie zajęta. <laughs> No ale trudno się mówi. Najwidoczniej było to potrzebne. Też teraz po tych kilku miesiącach u mnie tyle zachodzi transformacji w przeciągu krótkim czasie, <laughs> że niektóre rzeczy, które nawet mówiłam kilka miesięcy temu, jakieś filmy czy coś takiego, to oczywiście niektóre rzeczy rezonują ze mnie w sensie tego, co mówiłam, ale się śmieję z siebie, w sensie z siebie, z tego, że z innej pozycji wychodziłam i ja to widzę na przykład, ja to widzę w sobie, ja to widzę też w innych ludziach, z jakiej pozycji wychodzą do innych, z jakiej pozycji wychodzą do świata. <laughs> I zostawiam te filmy, bo po prostu zabawnie jest spojrzeć na siebie w takim innym wydaniu, że się tak wyrażę. <laughs> No ale jeśli w twoim życiu dużo zachodzi zmian, w twoim życiu dużo się dzieje takich rzeczy, które powodują twoją transformację. I jak wiecie, kochana, bo już chyba wam wspomniałam, że trudne rzeczy zazwyczaj <laughs> powodują transformację. To tak jak ten diamencik, którym każda z nas jest i z zewnątrz przychodzi jakaś siła, która musi ten diament oszlifować, ale diament ma sam wyjście, czy stanie się diamentem, czy się pokruszy. <laughs> Także ja wybieram to pierwsze. Tobie też radzę. <laughs> O, si, kochane. Pamiętajcie, nie osądzajcie siebie za bardzo. Nie osądzajcie siebie i innych. I nie bierzcie do siebie. Nie bierzcie do serca tego, co ktoś mówi, bo w większości to jest albo jakaś bolączka z przeszłości, albo to, że człowiek po prostu myśli, że jesteś lepsza. I tak mu to dokucza, tak go to denerwuje, bo nie może zobaczyć tego w sobie.
I jeśli ktoś nie widzi w sobie tego samego, co na przykład, że też jest wspaniałym człowiekiem, że też jest w tym przypadku wspaniałą kobietą, że też jest pełna pasji i też ma swoje talenty, też ma swoją osobowość i jest po prostu taka, jaka jest i nie musi się zmieniać, dopasowywać i robić się na kopię 50 tysięcy innych kobiet, powiedzmy. I to jest okej. I ja wybieram siebie, ja wybieram siebie taką, jaką jestem. I tyle. A to, że ktoś inaczej robi, to jego sprawa. Też piękne, że się potrafi kopiować. Jak chce. Zależy z jakich to właśnie, z czego to wychodzi. Czy to wychodzi z tej pustki, z tego braku wartości w siebie i braku takiego, że jestem jaka jestem i nie muszę się kopiować i nie muszę robić nie wiadomo czego, aby mnie kochano, aby mnie podziwiano, aby ktoś mnie szanował. Nie muszę. Jeśli ktoś myśli, że musi coś robić z pozycji strachu, z pozycji pustki, że będzie gorszy, że będzie nieładny, że będzie brzydki, że będzie iu, <laughs> to trudno, no. Całego świata nie zmienię. Może jakąś część, mam nadzieję. <laughs> Mam nadzieję. Jeśli mi pomożecie trochę, to zmienimy wszystko w świecie. <laughs> Także polub, zasubskrybuj i będzie się działo, będzie się działo, kochane. <laughs> Będziemy zmieniać świat tak, aby był cudowny i aby każdy żył w obfitości. Bo sobie tak czasem, kurczę, jeszcze powiem jedno, tak sobie czasem myślę, że nie wiem, człowiek lubi cierpieć czy coś? Nie wiem, sprawia mu to przyjemność może, to cierpienie. Bo można się uzależnić od wszystkiego, nawet od cierpienia, szczerze powiedziawszy. Dlatego tak trudno wyjść z toksycznych relacji, bo to uzależnienie. Uzależnienie, które nie służy ci, nie służy twojemu systemowi całemu. Tak. Także do siebie, w głąb siebie. I nie zapominajcie, że Bóg was kocha tak, jak jesteście. A jak już to wiecie, to na co się kopiować? Na co się upodabniać do wersji innych ludzi? Po co robić coś, co już istnieje? Może lepiej stworzyć coś, co po prostu nie istnieje.
To jest wartość każdego człowieka. Robić po swojemu. Robić po swojemu. I żyć w zgodzie ze sobą. Nie z tym, co wydaje ci się, że musisz mieć. Nie z tym, co społeczeństwo nakazuje, że musisz mieć. Nie z tym, jak masz się zachowywać w tym wieku. Nie z tym, czy musisz mieć dzieci, czy nie musisz mieć dzieci. <laughs> Co możesz powiedzieć, czego nie możesz powiedzieć. Kobiecie wypada, kobiecie nie wypada. <laughs> Ach, no. Pozbądź się tego, bo to nie służy. To nie służy. I oczywiście ja wychodzę z założenia, że trzeba być w miarę kulturalną osobą. Jednak nie ukrywajmy. Jak ktoś cię uderzy, nie nadstawiaj drugiego policzka. Nie nadstawiaj. Odwróć się, odejdź i zostaw takiego człowieka. Może zrozumie, co stracił. Może zrozumie, jak się zachowywał. I w większości rozumieją ludzie. Tylko po czasie już jest za późno. Bo jeśli ktoś złamie zaufanie drugiego człowieka, to trudno to odbudować. Prawda? I tak samo z tymi słowami uważałabym. Bo jeśli ktoś wychodzi z pustki do ciebie i ktoś cię szykanuje, ktoś cię usiłuje poniżyć do poziomu robaka, chociaż robak też niczemu winny, szczerze powiedziawszy, odejdź. Może zrozumie. Nie oddawaj swojego spokoju w sercu i nie oddawaj swojej <laughs> osobowości. Chyba muszę zwolnić dzisiaj. Tak. <laughs> To tyle. To tyle na dzisiaj. Ja idę się sportować. Trzeba zrobić ręce silne. <laughs> No. Dbajcie o siebie, kochajcie się i nie zmieniajcie się na siłę, nie zmieniajcie się dla nikogo. Dla siebie, jeśli chcecie, jeśli to wychodzi z miłości do siebie, tak samo miłość do siebie jest dbanie o siebie, czyli tak jak ja chodzę na przykład sportować się. <laughs> Nowe słowo. <laughs> Czy o różne inne aspekty, to jest miłość do siebie. Ale jeśli to wychodzi z pustki, jeśli to wychodzi tylko, że bo ja chcę mieć, nie wiem, rozmiar 36, 34, czy taki, czy owaki, A ja już się pożegnałam z tym, bo lubię jeść. Lubię rzeczy dobre jeść i stwierdziłam, że zostanę przy tym, co lubię. <laughs> Ale też będę dbała o swoje ciało. Właśnie. Także, moje kochane, <clears throat> dbajcie o siebie. Nie zapominajcie o tym, kim jesteście. I co jeszcze? No i pamiętajcie, Bóg patrzy. Bóg patrzy na was. Także zapytaj siebie dzisiaj, czy Bóg byłby zadowolony z tej wersji, którą się staje? U mnie odpowiedź brzmi głośno tak. <laughs> I mam nadzieję, że u ciebie też tak jest. Także powodzenia i nie daj się. Nie daj się nikomu! <laughs> Walcz o swoje marzenia. Ale nie trzymaj ich tak kurczowo. Relaks, wszystko przyjdzie z czasem. <laughs> Buziaczki, no i milutkiego dnia, bo u mnie słoneczko, także później będę się cieszyć tym słoneczkiem. Pa, pa!